<clears throat> Dziś, e, moi drodzy, z moim adwokatem skontaktowaliśmy się z sądem rejonowym w Warszawie, w którym był prowadzony proces z firmą Animex, producentem parówek Berlinki, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku złożył przeciwko mnie prywatny akt oskarżenia, oskarżając mnie, że szkaluje dobre imię firmy, że te parówki są tak bardzo dobre. Krzysiu, na koniec podziękuję. Twierdząc, że to urządzenie jest urządzeniem niemiarodajnym, nieprawidłowym, źle pokazującym, e, mogę Wam dzisiaj powiedzieć, że wyrok, ten, który mam tutaj przed sobą, według informacji, jakie otrzymałem z sądu rejonowego, stał się wyrokiem prawomocnym, czyli przesłanie do pana Armanda Gadeckiego, który ze mną pierw współpracował, a później mówił, moi drodzy, że wyrok jest nieprawomocny, że Animex będzie się, że będą się z Animexem odwoływać, więc <clears throat> takie były wypowiedzi. Armand, ten wyrok jest prawomocny, także nie będziesz pocieszony z tego. E, plułeś na bluzę przebudzonych konsumentów, ale to ja udowodniłem przed sądem i wygrałem. To ja mam ten wyrok. Chciałem też podziękować wszystkim za wsparcie. Chciałem też podziękować wszystkim, którzy przyjeżdżali do sądu, moi drodzy, bo potwierdziło się to, a to są ofiary konsumpcji wysoko przetworzonej żywności, moi drodzy, opartej na szkodliwych substancjach. Potwierdziło się to, co Prawo i Sprawiedliwość, moi drodzy, pisało w projekcie ustawy o konieczności wprowadzenia Agencji Bezpieczeństwa Żywności, że dzieci są trute i potrzebna jest Agencja Bezpieczeństwa Żywności. Ten projekt ustawy został wprowadzony do Sejmu w dwa tysiące siedemnastym roku. Do dzisiejszego dnia leży w, za-, w zamrażarce. I czy to jest PiS, P O, czy P S L, czy Konfederacja, czy Lewica, moi drodzy, zawsze będziemy truci, dlatego że nikt z polityków nie jest zainteresowany, żeby reprezentować interesy ludzi, tylko interesy korporacyjne. Potwierdziło się to, moi drodzy, co jest też pokazane tutaj, że między innymi ze świń wysoko przetworzonych, skarmianych glifosatem, paszami na bazie glifosatu, a to są efekty tych świń, z takich właśnie są robione parówki.
I to nie tylko, moi drodzy, ten producent to robi, tylko wszystkie parówki na terenie Rzeczypospolitej Polskiej robione ze zwierząt z ferm przemysłowych będą szkodliwe. I żebyście nie wiadomo, co tam dodali, to to, moi drodzy, zawsze będzie niekorzystne. To jest wpływ glifosatu, moi drodzy, na organizmy ludzkie i zwierzęce. I to są wady płodów. A to, moi drodzy, jest raport Najwyższej Izby Kontroli, na której e-substancje w żywności bez kontroli, w oparciu o który sąd rejonowy też wydał wyrok w sprawie z Animexem. Stwierdzono, moi drodzy, że normy związków chemicznych w żywności wysoko przetworzonej, w szczególności w branży mięsnej, przekraczają sześćset osiemdziesiąt jeden procent A D I, czyli dawki dopuszczalnej związków chemicznych w dawce dziennej. Co za tym idzie? Wszyscy politycy, łącznie z politykami Konfederacji, z Bosakiem, Winnickim, Braunem, Dziamborem, Sośnierzem, Korwinem, złamali Konwencję Praw Dziecka. To jest akt prawny, który został wprowadzony i implementowany do przepisów państwa polskiego Konstytucją Rzeczpospolitej ze zmianami w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, Dziennik Ustaw dwa tysiące kropka dwa kropka jedenaście, Konwencja Praw Dziecka. Moi drodzy, artykuł dwadzieścia cztery. Państwa strony uznają prawo dziecka do najwyższego poziomu zdrowia i uz-, i udogodnień w zakresie leczenia chorób oraz rehabilitacji zdrowotnej. Państwa strony będą dążyły do zapewnienia, aby żadne dziecko nie było pozbawiane prawa dostępu do rodzaju opieki zdrowotnej. I punkt C. Zwalczania chorób i niedożywienia, w tym w ramach podstawowej opieki zdrowotnej poprzez wykorzystanie między innymi łatwo dostępnych technik oraz przez dostarczenie odpowiednich pożywnych produktów żywnościowych i wody pitnej z uwzględnieniem bez-, niebezpieczeństwa oraz ryzyka zanieczyszczenia środowiska naturalnego. Czym, czyli to państwo polskie, zwane Rzeczpospolita Polska, reprezentowana przez prezydenta w dwutysięcznym roku, przyjęła akt prawny, w którym zobowiązała się dostarczać najwyższej jakości żywność, najwyższej jakości wodę. Raporty Najwyższej Izby Kontroli stanowią, że żywność w Polsce jest najbardziej niebezpieczna w całej Europie. Stanowią, moi drodzy, że przekroczone są znacząco normy związków chemicznych.
Ale problem nie jest w samej parówce, w systemie przetwórstwa rolno-spożywczego, w którym też jest stosowane dwieście dwadzieścia osiem milionów kilogra-, e, kilogramów związków chemicznych jako dodatki, konserwanty, barwniki i inne rzeczy do żywności, które są szkodliwe. I to stwierdził N I K, wskazując na znaczące przekroczenia norm. Moi drodzy, ten wyrok jest wyrokiem wszystkich dzieci w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że patrząc na ten wyrok, moi drodzy, co można stwierdzić i co stwierdził sąd? To między innymi jego aktywność spowodowała, że w dniu dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Jan Krzysztof Ardanowski, minister rolnictwa, zorganizował konferencję prasową, w której uczestniczyli minister rolnictwa, główny inspektor sanitarny, główny lekarz weterynarii oraz główny inspektor jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych. Kłamali w żywe oczy opinię publiczną, zapewniając i gwarantując, że żywność jest bezpieczna. Moi drodzy, to są ludzie z Prawa i Sprawiedliwości, a to jest projekt podpisany przez Beatę Szydło, wskazujący, że żywność jest najbardziej niebezpieczna. Sąd stwierdził, że zagrożone są dzieci w wieku od roku do lat dziesięciu. I żebyście mieli nawet złote chęci, jeżeli nie ma surowca, czyli nie będzie świni tradycyjną metodą hodowanej, kury tradycyjną metodą hodowanej, to nie będzie zdrowej parówki. Dla firm wszystkich na terenie Rzeczpospolitej Polskiej liczy się ekonomia i zyski, a nie zdrowie konsumenta. Polecam Wam obejrzeć film Percy, moi drodzy, o rolniku, który w dziewięćdziesiątym siódmym roku walczył z Monsanto w Kanadzie i w Sądzie Najwyższym wygrał. W pierwszej instancji przegrał, w drugiej instancji przegrał. W Sądzie Najwyższym stwierdzono, że miał rację. Co z tego, że on miał rację? Jak w innych krajach przeszli z tym do innych krajów i produkują genetycznie modyfikowaną uprawę. I problem nie leży w samym, moi drodzy, glifosacie. Problem leży w G M O. Gdyby nie G M O, to w Polsce, moi drodzy, nie byłoby takiego rolnictwa, w którym by stosowało się glifosat, bo nie miałby zastosowania. I moi drodzy, dopóki nie będzie porządnej debaty publicznej w zakresie jakości żywności, tak będzie długo rozwój chorób nowotworowych. Ofiarami są dzieci. Dlatego powinniśmy dyskutować, ale nie w ramach partii politycznych, tylko w ramach ruchu społecznego, oddolnego ruchu, w którym interes nas wszystkich wspólny ponad podziałami to zdrowie i bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo nasze zdrowotne i w przyszłości przyszłych pokoleń. Nie zyski dla korporacji, dla globalistów, tylko to, żebyśmy my byli zdrowi i bezpieczni. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję Wam bardzo za wsparcie. Przede mną jeszcze proces cywilny z Animexem w Jeleniej Górze w, we wrześniu. Później, moi drodzy, jeszcze proces będzie z spółką córką, z AgriPlusem, ale będzie też z pracownikiem Animexu w Łodzi, z Ukraińcem, który twierdzi, moi drodzy, że ja szkaluję dobre imię jego, jak i zarówno firmy. Niestety, ale w tej relacji pracownik były Animexu opowiadał o ich praktykach. Ja rozumiem, że firmom się nie podobają te urządzenia, moi drodzy, ale dlaczego to urządzenie potrafi na mięsie od rolnika, które było zwierzę karmione w sposób prawidłowy, świecić na zielono, a dlaczego z marketowego świeci na czerwono? Co się tam znajduje? To jest pytanie, na które nie będziemy mieli odpowiedzi, dopóki nie będziemy mieli wpływu, moi drodzy, na system kontroli jakości żywności. Kiedy nie będzie laboratoriów, kiedy instytuty naukowe nie będą w rękach korporacji, nie będą sponsorowane, tak długo będą opinie i analizy robione dla korporacji. Dlatego, że korporacje na dzień dzisiejszy są sponsorami, moi drodzy, w dużej mierze e, właśnie na takich instytucjach jak S G G W w Warszawie, czyli spółka Animex jest darczyńcą i finansistą na terenie właśnie Polski. Pozdrawiam serdecznie i proszę o udostępnianie. Dziękuję i do miłego zobaczenia.